Mogę jakoś pomóc?
Nie ma uzasadnienia dla bicia więźnia, który nie może się bronić.
To delikatny masaż w porównaniu z tym, co robił swoim ofiarom.
Ja nie proszę.
To placówka o zaostrzonym rygorze. Wszędzie pełno broni i kamer. A ty mi grozisz?
Broń i kamery nie zdążą cię uratować.
Czyżby?
Kazałem wam przestać.
Przestańcie. Przynajmniej na razie.
Ej! Chodźcie tutaj! Chcę was o coś zapytać. Kupujecie więźniów. Możecie kupić mnie? Nie obchodzi mnie, dokąd mnie zabierzecie i co mi zrobicie. I tak będzie to lepsze od tego miejsca.
Przykro mi, przybyliśmy po Jack.
Jack? Zapomnijcie, co powiedziałem. Nie chcę nigdzie z wami lecieć.
Powiedz coś więcej.
To najgorsze gówno, jakie widziałeś, z dodatkiem szaleństwa i nadmiaru mocy biotycznych. Tyle mogę powiedzieć.
Jak tutaj jest?
Źle. I trzeba się pilnować. Cholera, ktoś ciągle dybie na twój majątek. Na twoje fajki, ciuchy, godność. Od trzech miesięcy nie byłem pod prysznicem.
Za co tu trafiłeś?
Zabiło się paru typów tu i tam. Ze dwudziestu. I wysadziło się takie osiedle. Nic takiego w porównaniu z większością tutejszych więźniów.
Myślałem, że to więzienie, a nie targ.
Niektórzy kupują przestępców, żeby wymierzać karę we własnym zakresie. Czaisz, nie? Naczelnik sprzedaje nas każdemu, kogo na to stać.
Dlaczego przesłuchują tego więźnia? Coś wie?
Nie, to Bimi. Nic nie wie. Chyba zaciukał wczoraj kogoś pod prysznicem. Zabity był dla naczelnika wiele wart. Ha, Bimi ma teraz przesrane.
Ostro obrywa. Zdarza się, że czasami więźniowie tu giną?
Nie słyszałem o żadnym zgonie. Naczelnik nie mógłby zarabiać na trupach. Zabawne jest to, że im dłużej strażnik kogoś tłucze, tym staje się ostrzejszy. Musieli wprowadzić rotację.
Muszę iść.
Sam bym chętnie poszedł.